Siema widzowie, dzisiaj nagrywamy mój pierwszy odcinek i to jest drugie podejście ogólnie, nie? <clears throat> Bo jak graliśmy w Bike of Hell, jak nagrywałem wcześniej wideo, to oczywiście muzyka z Robloxa była za głośno. Zachęcam oczywiście do subskrypcji i lajkowania. I jak możecie, to dajcie też dzwonek. A ja już przyciszam grę. Zresztą grę możemy nawet wyciszyć, no bo po co przecież? I tak mi nie jest potrzebna ta muzyka. Coś najwyżej wstawię do tego filmu, jakąś cichutką muzykę. Wow, wow, wow. Uuu! Ja nie mogę, ta mapa... Ja lubię bardzo tą mapę, ale tej części nie lubię, bo ogólnie ta mapa w pierwszym podejściu do nagrywania też była. Nie? Ale po prostu teraz robię drugie podejście i no i jakoś się powtarza, nie? Jak teraz będzie coś nie tak, to ja na serio będę musiał chyba pokombinować jakieś 2 godziny przy tym komputerze, nie? Jak chcecie, to możecie pisać w komentarzach też, jaką grę z Robloxa, czy tam co w Minecrafcie zrobić, nie? Bo na razie tylko Minecraft i Roblox, bo jak widzieliście na nagraniu impreza z ziomkami, no to po prostu ja mam jeszcze laptopa, a będę miał komputer stacjonarny w wakacje. Jak coś, ale nie jutro. <laughs> Nie, nie, na pewno nie jutro. Bo ja wstawiłem tam filmik, że jeszcze jeden dzień do wakacji, nie? Do końca roku szkolnego po prostu. No to jeszcze kilka dni się odczeka chyba, nie? Jak się zaczną wakacje, to wtedy będą przeceny i się kupi taniej. Cały nowy setup będziemy budowali razem, jakby ten.
Łopa, będzie fajnie teraz. Jest, pięknie było. Jakieś 3 rundki sobie zrobimy, bo dzisiaj jakoś tak zbytnio mi się długo nie chce nagrywać. Nie wiem, coś mi się trochę też spać chce, nie? Jeszcze ktoś włączył jakiś God Mimi włączył, że 3 razy szybciej czas rundy mija. Mapy, ogólnie jak się nazywają mapki, te parkury takie, co ja robię teraz, to macie w lewym dolnym rogu, nie? I troszkę słabo to jest zrobione tutaj, muszę powiedzieć. Nie. Dobra, i tak już poczekamy na koniec rundy, bo po prostu jakoś tak nie idzie mi w tej. O, pyk, już. O, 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 ale lagi. Przez chwilę nie było mi ciała widać. O! O, ja tam widziałem, jak jakiś gościu spadł. Myślałem, że też się skończy tak typowo Dumb Ways to Die, jak tamten gość. Na razie mi dobrze całkiem idzie. Jestem prawie na prowadzeniu.
Et là tu dis que c'est fini, car pire que ça, ce serait la mort. Quand tu crois enfin que tu t'en sors, quand il y en a plus, eh ben y en a encore. Et cela
Tam po środku góry, nie wiem, kto by tego nie zauważył, ale tak na info, że jest czas do końca rundy.
C'est pas le ciel, alors tu te bouches plus les oreilles. Et là tu cries encore plus fort, mais ça persiste, alors on chante.
A te rundy trwają jakoś po 5 albo jakieś 3 minuty, jak ktoś odpali ten, jak to się nazywa, te takie przyspieszenie czasu, jak to zdobędzie. Albo kupi po prostu, to nie wiem, nie wiem zresztą, nie będę teraz się gapił na Game Passy. Bo teraz to najważniejsza jest koncentracja. Też taka gra na Robloxie Obby But Your Own Bike. To jest podobna bardzo, no jakby z Bike of Hell. Podobna jest bardziej do Bike of Hell, tak to powiem.
Aj. To teraz już mam nauczkę, że w to żółte nie można wlatywać. Tam jakiś shredder był. Kolejny shredder. To już nie ma. Pyk, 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 pyk i pyk.
Eh ben y'en a encore.
Ło, ło! <laughs> Ja nie mogę, o nie, o nie.
Eh ben y'en a encore.
Uhuhu, ale szybko. I tutaj spadłem. Na tej mapie to już nie raz byłem. Tutaj na tym takim The Purple Wedges. Ej, napiszcie w komentarzach, czy przeszliście to taką grę jak Rainbow Friends na Robloxie. Bo ja przeszedłem chapter pierwszy i drugi ogólnie z kolegą. Ale muszę wam powiedzieć, że to nie jest jakaś cringe gra. To jest fajna gra. Nawet się troszkę męczyłem, żeby to przejść z kolegami. Po którymś razie mi się udało, nie? Szczególnie potwór Purple jest troszkę ciężki do przejścia. Ale ja nie wiem, w końcu już nie pamiętam, bo to dawno przechodziłem. Czy to nie było czasem tak, że jak się kuca przy Purplu, to po prostu on nie ma nas po prostu gdzieś, nie? Że jak sobie kucacie i przechodzicie przez jego pole tam, gdzie on jest, no to po prostu nie, ma was wyrąbane, tak, nie? Że idzie za innymi normalnie ludźmi, czyli NPC-tami normalnie, nie? Tak po prostu mówię na innych, bo czy tak czy siak bardzo dużo osób zamiast grać do końca, to po którejś tam rundzie wychodzi. Zazwyczaj tak to wygląda. A mało bardzo osób jest na ending. Znaczy, czy ja wiem, że tak mało? Nie wiem, wiem, że tylko chapter drugi zrobił nawet na KreekCrafcie wrażenie, nie? Bo on opubliczniał na chwilę serwer w Robloxie, nie wiem, jak on to robił w ogóle.
Że każdy mógł dołączyć co jakiś czas, nie? I po prostu później to pozwolenie zdejmował już, żeby za dużo osób nie dołączało. No bo wiecie, czego nie zrobić dla widzów. Jakbyście chcieli kiedyś ze mną zagrać, to nie ma sprawy. Ja mogę grać z kimś, kto chce. Tylko że jakby jak ktoś by się pytał, czy ja mam voice chat. Nie mam voice chatu na Robloxie. Kurde, coś mi tutaj nie idzie. Co to jest za mapa? To jest low poly keyboard. Nie wiem, co to oznacza poly. Wiem, że klawiatury. Wiem tylko, że jakieś klawiatury. A teraz taki fakt dla tych, którzy się nie znają. Wiecie co? Ja wam powiem taki fakt o klawiaturach. Klawiatura membranowa jest zazwyczaj stosowana w laptopach, czyli taka dosyć cicha klawiatura, która tak nie odstaje jak dynamiczna, bo o ile się nie mylę, to jest dynamiczna, nie? Jak się pomyliłem, no to przepraszam bardzo, że was wkręcam. Bo dynamiczna to jest takie najczęściej jest wykorzystywana jako klawiatura gamingowa. Ja nie mogę. W tej grze to ja praktycznie myszki nie używam. <clears throat> Nawet myszka mi się wygasiła, przeniosła się na tryb eko po prostu. Że się wyłączyła. No chyba, że baterie wpadły, ale myślę, że nie wpadły jeszcze. Znaczy, no nie baterie, tylko akumulator, bo to się podłącza do laptopa na USB i można grać tą myszką podczas też ładowania, nie? I możecie zostawić ją na przykład przy ładowarce od telefonu jakiś, nie wiem, 2 godzinki albo no godzinkę, nie? Albo nawet pół godziny, nie? I to wam się załaduje do 100% i do 100% i to podejrzewam, że na kilka tygodni wam taka starczy. Ja nie mogę, do mnie kolega dołączył, pewnie będzie zaraz do mnie dzwonił. Ale lecę, dwa checkpointy zaliczyłem.
Łopa, pa, pa, para, para, pa. Pyk. Checkpoint. Ale fajnie to wyglądało według mnie. Ja nie mogę, ja sobie cichutko klawiaturę ten klikam. Tymczasem u mojego kolegi Ketchupmana ta klawiatura u niego brzmi tak. Nie? Myszkę też ma dosyć głośną, ale to i ja mam myszkę głośną, nie? O, ja nie mogę! Ej, grę zbugowałem przez chwilę, bo wcześniej dotknąłem lawy i mnie nie teleportowało na wcześniejszy checkpoint. A tak to już jak krat białych dotknąłem tamtych, to po prostu mnie wywaliło na poprzedni checkpoint. Ło! Co jest? Oj, ale prawie. Wiecie co, ktoś odpalił, że na 4 razy czas. Będziemy kończyli już odcinek, widzowie. To będzie już koniec odcinka. Na dziś już kończymy. Jeszcze raz proszę was, zasubskrybujcie i lajkujcie i dajcie też dzwoneczek. I komentujcie, jak możecie. No dobrze. To żegnam się z wami. Pa!